Witajcie w kolejnym odcinku, witajcie w kolejnym odcinku, tu Pastel Boy, cześć, cześć, witajcie wszyscy. Intro! Dwa, cześć wszystkim jeszcze raz, już po intrze, już po intrze. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzisiaj mamy specjalny y, datapack, czyli coś takiego, to jakby dodanie do grę. To nie właśnie, to nie, nie, to właśnie to nie jest mod. Uwaga, to nie jest mod. Jest to taki datapack, coś takiego dodającego do Minecrafta. Yy, I naszym właśnie właścicielem tego, twórcą jest właśnie John, John Paul Enso. Jakoś tak się to czyta. <laughs> Nie wiem, możecie mi powiedzieć, jak się John, John Paul Enso. No po prostu ma taką nazwę, ale będę mówił, że to po prostu John zrobił. Mam nadzieję, że go nie urażę tym, ale yy, macie pewną, macie pewną nazwę właśnie w opisie i jego link do jego filmu. Naprawdę bardzo polecam, jego datapaki są super. Robimy właśnie, dzisiaj będzie, mamy auto. Robimy dzisiaj właśnie tak, z bloków, potem z szkła, yy, z piecyków i chyba z minecartu jeszcze, tak, z minecartu. Pyk. I uwaga, macie, patrzcie, o kurde. Ale to jest auto piękne po prostu. Nie sądziłem, że kurde, da się zrobić coś takiego bez modów, no. Naprawdę, pole, naprawdę polecam. Wiesz, wiedziałem, że się coś takiego datapack jest, ale nie wiedziałem, że aż, tak, że aż takie rzeczy można robić. Patrzę z boku, wow. Te koła w ogóle. Naprawdę, ktoś musiał to bardzo dobrze zrobić. Widziałem tam, że to nie był chyba tylko on, tylko podzielili się tam chyba, chyba z jakimś kolegą, czy z kimś tam, tak właśnie widziałem. Także naprawdę polecam, jest to właśnie, nie, nie, właśnie, no ja tego nie zrobiłem, jednak inna osoba zrobiła, no bo ja jeszcze takiego czegoś do końca nie umiem. Zrobimy, może nawet, może bym tego samochodem umiał trochę zrobić, ale to tak wiecie, no. <laughs> Nie był, nie byłby taki pewnie taki, nie byłby taki super jak ten. Słuchajcie, zarąbisty to jest, naprawdę wam polecam. Patrzcie to z przodu, o. Zarąbisty, zarąbisty, kurde, ale, ale zakowało trochę, dobra. Yy... Dzisiaj mam bardzo dużo datapaków, ponieważ yy, właśnie ten odcinek jest jakby podzielony, no tak jakby na pół, no coś takiego, bo właśnie z każdych będziemy mieć, właśnie tutaj, to dla każdego datapaku będzie właśnie osobny film. No trochę mam tych datapaków tutaj przygotowanych dla was, także no, no, na dniach będziecie mieć dużo, ale patrzcie jak on jeździ, no kurde. Myślałem, że będzie, będzie, będzie jeździł tak, że po prostu będę dawał tam y, W na przykład, jak będzie jechała, to jednak jest tak, że wchodzimy, no, to wchodzimy do tego autka i on jakby ten, bo to jest ogólnie tam w przypadku same minecarty, dwa, no coś do ten, i to po prostu jest taka jakby imitacja, że niby jakby to jest taki jakby auto, no. No jak tam damy lawę, czy tam y, podpalimy, no to, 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 no to oczywiście się to po prostu pali i tam i nagle wybucha, coś takiego, to, to właśnie fajne efekty. <sighs> Naprawdę polecam, polecam wam, zarąbisty to jest, właśnie wam polecam strasznie. Zobaczcie sobie ten właśnie link, w opisie chyba właśnie do tego, do tego pliku nie dodam jakby pobrania, ale właśnie do, do tego linku tam, do tego właśnie jego filmu. I tam, tam, tam jest chyba do tego, do pobrania, tak. Także bardzo polecam, polecam wam.
Serdecznie. Tak mówiłem, John Paweł jest właśnie tym właścicielem i robi właśnie chyba z kolegą, nie wiem, nie, nie, nie napisane jest nawet, ale tam film jest, jest napisane. Nawet możemy, nawet możemy wziąć, wziąć pasażera, na przykład teraz pasażer, zobaczcie, jestem jako pasażer, siedzę obok, na prawym tym minecarcie i po prostu, no kurde, no super, no. Yy, fajnie się siedzi, fajnie siedzi, naprawdę. Bo to nie, w sensie to jakoś tak nie ten, no fajnie nawet zrobione. Oczywiście no mody są trochę lepiej zrobione, ale nie oczekujmy tego, to jest Minecraft Vanilla, czyli Minecraft taki jakby no normal, normal, zwykły, normalny, zwykły Minecraft, czyli bez żadnych modów. I tu na, na tym Minecrafcie możemy mieć yy, bez żadnych modów, dodajemy tylko datapack, czyli ten, dodajemy tylko właśnie taki plik, tam pytanie od niego i chyba jeszcze tam tak, jeszcze wgramy resource pack do tego i wtedy mamy, mamy taki fajny, mamy takie fajne Lamborghini. No dobra, słuchajcie, to chyba będzie z tego tyle, tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobał. <laughs> Może nie tak, może nie tak bardzo, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie lajka, subskrypcję i do kolejnych odcinków. Cześć!